Hej, wyobraź sobie taką sytuację. Twój dobry kumpel, który mieszka w odległym mieście, pewnego dnia prosi cię o pilne spotkanie. Obecnie wystarczy kupić bilet na samolot i dotrze się na miejsce w ciągu kilku godzin. A co jeśli żyłbyś w przeszłości, kiedy nie istniały ani smartfony, ani samoloty? Przekonajmy się, taka podróż z pewnością byłaby godna prawdziwego poszukiwacza przygód. A więc 2 dni temu otrzymałeś list od przyjaciela, który chce się z tobą jak najszybciej zobaczyć. Zamierza pokazać ci coś niesamowitego. Wiadomość tak cię zaintrygowała, że postanawiasz ruszyć na tę wyprawę już kolejnego dnia. Start w samo południe. Przed położeniem się wypijasz ogromną ilość wody, żeby udało ci się wstać wcześnie rano. O świcie bez wątpienia będziesz musiał pójść za potrzebą, więc na pewno nie zaśpisz. Rdzenni Amerykanie stosowali tę metodę, zanim wynaleziono budzik. Kładziesz się do łóżka podekscytowany tym, co cię czeka. No i zrywasz się ponaglany koniecznością skorzystania z toalety. Na zewnątrz wciąż jest ciemno, więc chyba obudziłeś się przed czasem. W wychodku zamiast papieru masz do dyspozycji kolbę kukurydzy. Nie pytajcie o szczegóły. Wiele osób używało ich nawet po pojawieniu się papieru toaletowego. Po powrocie decydujesz, że jeszcze sobie trochę pośpisz. To taka sama sytuacja jak z wyłączeniem budzika w XXI wieku i ustawieniem 10-minutowej drzemki. Spodziewasz się, że jak co rano obudzi cię wrzaskliwy kogut, jednak tym razem ptak chyba zaniemógł. Wydaje się, że nie uda ci się ocknąć, ale człowiek budzik puka do twojego okna i wyskakujesz z łóżka w samą porę. Kompletnie o nim zapomniałeś. W wielu miastach, gdzie ludzie pracowali w fabrykach, istniał taki zawód. Budzik po prostu przechodził co rano wzdłuż zabudowy mieszkaniowej i wyrywał ludzi ze snu, by ci nie spóźniali się do pracy. Wymachując długim kijem, pukał w okna. Czas na mycie zębów. Rozbijasz kilka skorup po ostrygach na drobny proszek. Następnie wcierasz go w zęby, by pozbyć się osadu. Zanim wynaleziono szczoteczki, ludzie korzystali ze wszystkiego, nawet węgla drzewnego. Osoby majętne miały czarne, zniszczone uzębienie od spożywania cukru. Był to bardzo drogi produkt, więc biedota specjalnie pociemniała sobie zęby, żeby udawać bogatych. Ta moda raczej nie przypadłaby ci do gustu. Z naszej perspektywy życie bez odpowiedniej higieny jamy ustnej wydaje się dziwne, ale kiedyś wcale nie traktowano tego w takich kategoriach. Nieprzetworzona żywność, w tym pszenica, ryż, owoce i warzywa, była ekologiczna i bezpieczna. Chroniła zęby, a nawet je wzmacniała. Pora na śniadanie. Idziesz do piekarni, lecz okazuje się, że jest zamknięta. W przeszłości zegary i zegarki nie były powszechne, więc mało kto przejmował się odmierzaniem czasu. Dopiero gdy otwarto pierwszą linię kolejową, ludzie zaczęli zwracać uwagę na godzinę, by nie spóźnić się na pociąg. Sklepy nie stanowiły tutaj wyjątku, więc nie istniały określone godziny ich pracy. Po 10 minutach zjawia się wreszcie piekarz i możesz kupić świeże bułeczki. Wracasz do domu z mlekiem i bułkami. Co prawda nie masz lodówki, ale są inne sposoby.
Aby mleko się nie popsuło, do dzbana wkładano żaby. Ich skóra wydziela bowiem wyjątkową substancję, która zapobiega namnażaniu się drobnoustrojów, dzięki czemu mleko nie kwaśnieje. Dziwne, ale prawdziwe. Po śniadaniu rozpoczynasz przygotowania do drogi. Twój ulubiony perski garnitur, który wyprałeś wczoraj w rzece za pomocą ługu, jest już suchy. Bierzesz do ręki rondel, wkładasz do niego gorące węgle i spodem naczynia prasujesz ubranie. Kolejny raz wyruszasz do miasta, ponieważ musisz wynająć omnibus napędzany silnikiem. Tak, tym właśnie pojedziesz. Płacisz kierowcy i prosisz, by odebrał cię około południa. Jeśli twoje przewidywania się sprawdzą, do przyjaciela dotrzesz następnego ranka. Należałoby go więc uprzedzić. Po powrocie do domu zabierasz się za pisanie listu. Listonosz dziś nie pracuje, więc stawiasz na gołębia pocztowego. Przywiązujesz zwiniętą korespondencję do jego nogi i wypuszczasz w świat. Pod dom właśnie zajeżdża twój transport. Spoglądasz na swoje paznokcie. Są bardzo długie, bo nie obcinałeś ich od kilku ładnych miesięcy. Choć swego czasu była to oznaka luksusu i bogactwa, to jednak wolisz je skrócić, by nie rzucać się w oczy w czasie podróży. Jako że nie mieliśmy jeszcze obcinaczy do paznokci, ludzie korzystali z noży, a nawet naostrzonych zębów rekina. W przeszłości był to tak długi i żmudny zabieg, że w zasadzie nikt się tym zbytnio nie przejmował. Weźmy na przykład robotników, którzy w ogóle nie myśleli o swoich paznokciach, często łamiąc je sobie podczas pracy. Tuż przed wyjściem wkładasz do kieszeni pachnące pudełeczko. Umieszczano w nich gąbkę nasączoną perfumami i używano zamiast wody kolońskiej. Mycie nie cieszyło się kiedyś wielką popularnością. Co więcej, uważano nawet, że jest szkodliwe. W związku z tym najlepszym sposobem na pozbycie się przykrych zapachów były właśnie takie perfumowane pudełeczka. Wreszcie rozpoczyna się podróż. Kierowca korzysta ze szczegółowej mapy zamiast nawigacji satelitarnej. Przed wami około 320 km drogi do pokonania. Niemal cały dzień i cała noc. Dobrze, że wziąłeś ze sobą książkę. Wszystko przebiega zgodnie z planem, ale nagle natrafiacie na przeszkodę w postaci małej rzeki. Na mapie biegnie tędy jakaś trasa, ale to wersja sprzed roku. Drogę zdążył już zmyć deszcz. Trzeba więc objechać tę rzeczkę. Szczegółowe mapy powstały oczywiście po to, by ułatwić poruszanie się. Zawierały wszystkie drogi, miejscowości i gospody. Jednak o ile niektóre z nich aktualizowano co miesiąc, to inne zaledwie raz do roku. Gdy docierasz do miasta, panuje już prawie noc. Na szczęście twój przyjaciel cierpliwie czeka, spodziewając się, że możesz przybyć w każdej chwili. Nie jest na ciebie zły. Pół dnia oczekiwania nie znaczyło wiele w świecie, w którym upływ czasu nie był jeszcze tak istotną sprawą. Zżera cię ciekawość, chcesz w końcu poznać powód swojego przybycia. Twój kolega obiecał przecież pokazać ci coś, jak tylko przyjedziesz. Najpierw jednak przedstawia swoją rodzinę. Wszyscy są pięknie ubrani, więc wyciągasz z walizki perski garnitur, by się dobrze zaprezentować. Przyjaciel prosi całą grupę o ustawienie się na podwórku w szeregu. Nie rozumiesz, co się dzieje, ale naturalnie spełniasz jego prośbę.
Musicie chwilkę zaczekać, mówi. Ale na co, pytasz? W tym momencie zjawia się wysoki mężczyzna z dziwnym urządzeniem na statywie. Na zdjęcie, odpowiada przyjaciel. Nic ci to nie mówi, ale wciąż stoisz w miejscu, podobnie jak cała reszta. Okazuje się, że mężczyzna z aparatem to przybysz zza oceanu. Jesteś tym bardziej zaskoczony, gdy każe pozostać wszystkim w nieruchomej pozycji i wypowiedzieć obco brzmiące słowo prunes, czyli suszone śliwki. Kiedyś w krajach anglojęzycznych w trakcie robienia zdjęć mówiło się prunes, a nie cheese. Usta wyglądały wtedy poważniej i szlachetniej. Poza tym trudno było uśmiechać się przez 15 minut, a tyle trwało wykonanie jednej fotografii. Poza tym popisywanie się swoim uzębieniem nie było najlepszym pomysłem. To dlatego ludzie na starych zdjęciach wyglądają tak posągowo. Po całym zamieszaniu nie możesz uwierzyć w to, co się stało. Uchwycone życie na namacalnym obrazie. Jesteś zszokowany tą techniką i nie masz wątpliwości, że odmieni ona przyszłość. Oto nowa epoka, XIX wiek. Co za wspaniały czas, by żyć. Przenieśmy się z powrotem do naszego stulecia. W końcu docierasz do swojego najlepszego kumpla. Hej, spójrz tylko, co znalazłem w piwnicy, mówi, pokazując ci bardzo stare zdjęcie swoich przodków, które wykonano w XIX wieku. Od razu zauważasz faceta w dziwnej perskiej marynarce, który wydaje ci się jakby znajomy. Serio? Dziwisz się. Stary, mogłeś mi to zeskanować i wysłać na maila. Mamy XXI wiek. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. Tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.